Cześć, dziś pokażemy Wam, jak szybko sparować rekuperator ENSY z WiFi. Zapraszam. W pierwszej kolejności potrzebujemy numer urządzenia i znajdziemy je na kartonie, a jeśli nie macie kartonu, to wewnątrz urządzenia jest naklejka, na której jest numer tego urządzenia. Znajduje się ona zwykle po lewej stronie. Zrobić sobie najlepiej zdjęcie tego, o tutaj, pod kodem kreskowym. Zrobić sobie zdjęcie tego i jesteście już przygotowani do parowania urządzenia z WiFi. Mamy do zainstalowania dwie aplikacje. Aplikacja Bitzer do połączenia rekuperatora z siecią WiFi i aplikacja ENSY już do sterowania rekuperatorem. Ok, słuchajcie, teraz będziemy parowali urządzenie z WiFi i musimy stworzyć konto. Do tego będzie potrzebny nam jakiś e-mail. Teraz czekamy, aż przyjdzie do nas mail i przechodzimy do drugiego kroku. Dostaliśmy teraz maila i wystarczy aktywować konto. Aplikacja poprosi nas o stworzenie hasła. Ustawiamy hasło, trudne, może nie za trudne. Okay, dziękuję. Ok, to mamy aplikację Bitzer. Teraz mamy do wybrania urządzenie. I słuchajcie, jeśli tutaj w Select Product szuka, szuka i nie może znaleźć, to przeciągnijmy palcem od góry do dołu ekranu, tak żeby po prostu odświeżyć, żeby na nowo wyszukiwał nam. Jak już znalazło urządzenie, to połączymy je z siecią WiFi. <clears throat> Wybieramy swoją sieć WiFi. No, przygotowane hasło. Ja miałem to hasło już skopiowane, więc wklejam i paruję z siecią WiFi.
Urządzenie połączone. Nazywam je jakoś, ja nazywam to moje ENSY 350. Urządzenie łączy się z siecią i mamy gotowe. Pierwszy etap za nami.
Ok, zobaczcie, teraz tutaj zmieniła się ikonka, teraz urządzenie jest już w sieci. Nie jest jeszcze sparowane, więc teraz przejdziemy do kolejnego etapu parowania urządzenia z aplikacją mobilną ENSY.
Teraz przechodzimy do aplikacji mobilnej. Tutaj będziemy wpisywali zaraz MAC adres. MAC adres znajdziemy w sterowniku, w danych jednostki i tutaj mamy podany MAC adres, na co należy zwrócić uwagę. Zwracamy uwagę na to, że wpisując nasz MAC adres nie dajemy żadnych przerywników i stosujemy tylko małe litery. Wygląda to tak. Pamiętajmy, że jak zakończymy już wpisywanie numeru, żeby czasami nam jakaś spacja tam nie weszła. I unit number. Podajemy cały numer, ale 6 ostatnich cyfr będą przedzielone kropeczkami co dwie cyferki. Tak jak jest tutaj, teraz wpisywane przeze mnie. I wszystko, co musimy zrobić, to teraz zaakceptować. I przechodzimy do teraz kolejnego etapu. I na tym etapie, zobaczcie, musimy stać przed urządzeniem. Na wyświetlaczu sobie najlepiej od razu nastawić miejsce, gdzie zmienia się temperaturę, dlatego że dosyć szybko to idzie. Jak nie zdążymy, to będziemy musieli całą operację na nowo przeprowadzić. Więc tak, teraz poprosiła nas aplikacja o zmianę temperatury na wyświetlaczu z 19 na 21. Zobaczcie, jak to wygląda na wyświetlaczu przygotowanym. O, hyc, 21. I teraz aplikacja poprosi nas, zobaczcie, pokazała, że jest zrobione i prosi nas o zmianę temperatury z 21 na 20. I zmieniamy z 21 na 20. U Was może pokazywać inne temperatury. I to wszystko. Mamy już aplikację i możemy, powiedział, bawić się do woli.
Zobaczcie, było to łatwe i szybko poszło. Wszystko, co trzeba mieć, to hasło do WiFi, numer urządzenia, który znajdziecie na kartonie lub wewnątrz urządzenia pod kodem kreskowym na naklejce i MAC adres, który też znajduje się tutaj w danych jednostki. Oprócz, bym powiedział, filmiku jest też do pobrania instrukcja, która prowadzi Was krok po kroku. W zasadzie zajmie to 10-15 minut. Powodzenia.